Uprzedzając wszystkie komentarze, tak, zrobiłem to. Przerobiłem każdego znanego mi Italian Brainrota na pełnoprawnego Pokemona. Każdy z nich otrzymał swoje typy, abilitki, moveset, unikalną nazwę oraz krótki wpis w Pokedexie. Nawet nie wiem, jak mam zakończyć ten wstęp, więc poproszę o to A I. A więc, zapnijcie pasy, złapcie pokebole i pamiętajcie, w tym szalonym świecie to nie stworki łapią was, tylko wy jesteście ich łupem. Subskrybujcie, bo już za chwilę rusza pierwsza tura epickich, kolczastych, wybuchowych i bananowych Pokemonów. Emotka banana, emotka ognia i emotka dinozaura. I oddupia, co ja właśnie przeczytałem. Tralalero Tralala. Nazwa Pokemona Tralaleron. Typ Water Dark. Abilitka Raw Skin. Zadaje fizyczne obrażenia za każdym razem, gdy przeciwnik uderzy Tralalelona. Moveset to Aqua Jet, Crunch, Ice Fang i Liquidation. Tralaleron patroluje skaliste wybrzeża w swoich sportowych butach, atakując wszystko, co stanie mu na drodze. Ostre zęby i trójnogi krok pozwalają mu wyprowadzać błyskawiczne ataki wodne i mroczne ugryzienia. Tung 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 Sahur. Nazwa Pokemona Tung Sahur. Typy Grass Fighting. Ability Overgrow wzmacnia ataki trawiaste, gdy H P Tung Sahura spada poniżej jednej trzeciej. Moveset to Wood Hammer, Hammer Arm, Spiky Shield oraz Bulk Up. Tung Sahur zawsze nosi przy sobie swój drewniany kij, którym miażdży przeciwników z niebywałą siłą. Gdy słabnie, jego kij porastają kolce wzmacniające kolejne ataki. Bombardiro Crocodilo. Nazwa Pokemona Crocobomber. Typy Steel Flying. Ability Sturdy. Crocobomber nie może zostać wykończony jednym atakiem. Zawsze zostanie mu jeden H P. Moveset to Steel Wing, Brave Bird, Roost oraz jego nowy sygnaturowy ruch Bombardment, podczas którego Crocobomber przeprowadza na przeciwniku zrzut bombowy. Atak może trafić od dwóch do pięciu razy. Crocobomber zrzuca stalowe bomby z ogromnej wysokości, rozrywając teren swoimi lotniczymi atakami. Mimo ciężaru jego metalicznej pancernej skóry, jest niezwykle zwinny i szybki w powietrzu. Lili Lira Lira. Nazwa Pokemona Cactofant. Typ Grass. Ability Sand Veil. Zwiększa szanse na unik Cactofanta podczas burzy piaskowej. Moveset to Earthquake, Needle Arm, Rapid Spin oraz Synthesis. Cactofant przeważnie stoi nieruchomo wśród piasków pustyni, gdzie doskonale kamufluje się wśród prawdziwych kaktusów. Gdy nadciąga burza piaskowa, wzrasta jego zwinność, a każdy kolejny atak kolcami zadaje dodatkowe obrażenia. Boneca Ambalabu. Nazwa Pokemona Frogtire. Typ Water. Ability Torrent. Wzmacnia wodne ataki Frogtire'a, gdy jego H P spada poniżej jednej trzeciej. Moveset to Hydro Pump, Flash Cannon, Dive oraz Iron Defense.
Frogtire potrafi sprawnie przemieszczać się na długie dystanse z pomocą swojej sprężystej opony, co pomaga mu patrolować swoje bagniste terytorium w poszukiwaniu intruzów. Jego oponiasty korpus jest na tyle elastyczny, aby pochłonąć nawet najsilniejsze ataki takich Pokemonów jak Tyranitar czy Machamp. Brr brr Patapim. Nazwa Pokemona Patapim. Typ Ghost Grass. Ability Harvest. Jeśli Patapim zjadł trzymaną przez siebie jagodę, istnieje pięćdziesiąt procent szans na jej przywrócenie na koniec każdej tury. Moveset to Spore, Leech Seed, Shadow Claw oraz Giga Drain. Patapim strzeże gęstych lasów, używając korzeni drzew, by pochwycić nieostrożnych wędrowców. Jego wytrzymała skóra pokryta mchem odeprze atak każdego, kto odważy się go zaatakować. Chimpanzini Bananini. Nazwa Pokemona Banacini. Typ Grass. Ability Chlorophyll. Podwaja szybkość Banacini w silnym słońcu. Moveset to Seed Bomb, Acrobatics, U-Turn oraz Synthesis. Banacini zwykle przesiaduje między palmami za pomocą odnóży przypominających skórkę banana. Owe ramiona mogą bezproblemowo odrywać się od jego ciała i odrosnąć na nowo w przeciągu kilku godzin. Gdy ktoś wkroczy na terytorium tego Pokemona, miota on w intruza swoimi bananowymi odnóżami, które oplatają go i przygważdżają do ziemi. Bombombini Gusini. Nazwa Pokemona Guzonini. Typy Steel Flying. Ability Airlaid. Zmienia ruchy typu normalnego Guzonini w ruchy typu latającego oraz podnosi ich moc. Moveset to Steel Wing, Air Slash, Slash oraz Roost. Guzonini patroluje niebo, pikując na przeciwników z precyzją bombowca. Stalowa powłoka jej skrzydeł perfekcyjnie chroni je przed atakami napastników. Cappuccino Assassino. Nazwa Pokemona Cappuccino. Typ Dark Ability Prankster. Ruchy statusowe wyprowadzane przez Cappuccino zyskują priorytet plus jeden. Moveset to Night Slash, Slash, Sucker Punch oraz Parting Shot. Cappuccino często czai się w cieniu z filiżanką parującego espresso, gotowy na błyskawiczny atak. Jego zwinność i mroczne techniki ninja pozwalają mu znikać i pojawiać się niczym duch. Trippi Troppi. Nazwa Pokemona Tripix. Typ Water Poison. Ability Poison Touch. Przy każdym kontakcie fizycznym Tripix ma trzydzieści procent szans na zatrucie przeciwnika. Moveset to Aqua Jet, Sludge Bomb, Poison Jab oraz Aqua Ring. Tripix czai się w przybrzeżnych dżunglach, łącząc zwinne kocie ruchy z umiejętnością sprawnego poruszania się pod wodą krewetki. Jego trujące pazury i błyskawiczne wodne ataki czynią go groźnym łowcą zarówno na lądzie, jak i w wodzie. Tropa Tripa. Nazwa Pokemona Tropadelic. Typ Normal Water. Ability Thick Fat. Tropadelic redukuje o połowę obrażenia od ognistych i lodowych ataków. Moveset to Body Slam, Aqua Tail, Ice Punch oraz Rest. Tropadelic wypełza z głębin bagien, imponując każdemu swoją okrągłą sylwetką i miękką, futrzastą sierścią. W walce Pokémon ten jest naprawdę niebezpieczny, jednak po niej musi zregenerować siły długim snem.
Frigo Camelo. Nazwa Pokemona Frimelo. Typ Ice Ground. Ability Refrigerate. Zmienia normalne ruchy Frimelo w lodowe, podnosząc ich moc. Moveset to Ice Beam, Earth Power, Frost Breath oraz Thrash. Frimelo wędruje po pustynnych wydmach, uwalniając z pyska mroźne podmuchy, które służą mu nie tylko do zamrażania przeciwników, ale również ochładzania swojego otoczenia. Dzięki swoim lodowym atakom jest w stanie zmienić w mroźne pułapki nawet gorący pustynny piasek. Lavaca Saturno Saturnita. Nazwa Pokemona Saturniwaka. Typ Psychic Normal. Ability Levitate. Saturniwaka jest niewrażliwa na ruchy typu ziemnego. Moveset to Cosmic Power, Moonblast, Psybeam oraz Stomp. Saturniwaka tańczy w kosmicznych wirach, wchłaniając z nich energię planetarną potrzebną jej do życia. Jest to niezwykle rzadki Pokémon, ponieważ żyje jedynie na orbicie Saturna i rzadko wędruje na Ziemię. Ballerina Cappuccina. Nazwa Pokemona Capulerina. Typ Fairy. Ability Inner Focus. Capulerina jest niewrażliwa na flinch. Moveset to Dazzling Gleam, Aura Sphere, Calm Mind oraz Swift. Capulerina często wiruje na palcach. Podczas szybkich obrotów z jej głowy zaczyna wydzielać się para espresso, otumaniająca przeciwników. Jej ataki łączą w sobie zachwycającą finezję baletu z niszczycielską siłą ciosów. Udin din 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 dun ma din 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 dun. Nazwa Pokemona Udinman. Typ Fighting Electric. Ability Static. Przy kontakcie z przeciwnikiem Udinman może go sparaliżować. Moveset to Thunder Punch, Super Power, Bulk Up oraz Seed Bomb. Udinman wybucha energią, gdy na jego barki trafia światło słoneczne, przybierając jaskrawo pomarańczowy odcień. Jego ciosy nasycone prądem potrafią wysłać przeciwników nawet kilka metrów w dal, a pomarańczowa chropowata skóra jest w stanie sparaliżować oponenta nawet przy najmniejszym kontakcie. Trulimero Trulicina. Nazwa Pokemona Trulicerus. Typ Water. Ability Swift Swim. Podwaja szybkość Trulicerusa w deszczu. Moveset to Metal Claw, Water Pulse, Rain Dance oraz Play Rough. Trulicerus żyje głównie w stawach, a jego rude łuski błyszczą niczym złoto. Gdy nadciąga burza, jego prędkość rośnie, a każdy atak staje się groźniejszy. Girafa Celeste. Nazwa Pokemona Girafest. Typ Psychic Flying. Ability Telepathy. Girafest jest niewrażliwy na ataki swoich sojuszników. Moveset to Psyshock, Air Slash, Roost oraz Calm Mind. Girafest żyje w ziemskiej atmosferze, skąd zazwyczaj obserwuje gwiazdy. Pokémon ten wyczuwa zakrzywienia czasoprzestrzeni. Jego długa szyja emanuje potężną energię psychiczną, dzięki której utrzymuje się tak wysoko nad powierzchnią planety. Bobrito Bandito. Nazwa Pokemona Bobandito. Typ Dark Normal. Ability Pickpocket. Bobandito kradnie przedmiot napastnika przy użyciu fizycznego ruchu. Moveset to Thief, Crunch, Bulldoze oraz Facade.
Bobandito zamieszkuje głównie miasta, gdzie czai się w cieniu, oczekując na szansę do rabunku. Jego zręczne łapki potrafią wydobyć z kieszeni nieświadomych ludzi nawet najlepiej ukryte skarby. Frulli Frulla. Nazwa Pokemona Frulli Pingu. Typ Ice Flying. Ability Snow Cloak. Zwiększa szanse na unik Frulli Pingu w burzy śnieżnej. Moveset to Ice Shard, Aqua Jet, Drill Peck oraz Hail. Frulli Pingu nurkuje pod lodem, obserwując otoczenie przez swoje stylowe gogle. Podczas śnieżnej burzy Pokémon ten jest niemal niewidzialny, co sprawia, że wydaje się niesamowicie szybki. Ta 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 Sahur. Nazwa Pokemona Tata Sahur. Typ Water Rock. Ability Steam Engine. Jeśli Tata Sahur zostanie trafiony atakiem typu Water lub Fire, jego szybkość wzrasta o sześć poziomów. Moveset to Steam Roller, Hydro Pump, Super Power oraz Iron Defense. Tata Sahur walczy głównie za pomocą swojej silnej kamiennej ręki oraz gorącej pary wytwarzanej w ciele. Za każdym razem, gdy emituje gorącą parę, jego ciało wydaje przeraźliwy pisk. Choć jest to stworzenie o stosunkowo niewielkich rozmiarach, jego groźne kroki słychać z dużej odległości, co wprawia potencjalnych przeciwników w przerażenie, nim jeszcze go ujrzą. Bri Bri Bicus Dicus Bombicus. Nazwa Pokemona Tutebumbus. Typ Flying Fighting. Ability Intimidate. Tutebumbus obniża atak przeciwników po wejściu do walki. Moveset Peck, Steel Wing, Close Combat oraz Roost. Tutebumbus żyje na terenach starożytnych amfiteatrów. Walczy głównie przy użyciu swojego krótkiego miecza. Trick Track Baraboom. Nazwa Pokemona Barasquirelli. Typ Grass Normal. Ability Cheek Pouch. Po zjedzeniu jagód Barasquirelli przywraca dodatkowe H P. Moveset to Seed Bomb, Quick Attack, U-Turn oraz Synthesis. Barasquirelli zamieszkuje gęste lasy, w których spędza czas na poszukiwaniu spadających z drzew orzechów. Mimo iż jest on skrzyżowaniem wiewiórki z cukinią, nie radzi sobie zbyt dobrze ze wspinaczką po drzewach, ponieważ posiada jedynie dwie wielkie stopy. Gdy zauważy drapieżnika, strzela w niego wytwarzanymi przez siebie nasionami cukinii z niezwykłą celnością. Cocofanto Elefanto. Nazwa Pokemona Cocofanto. Typ Water Grass. Ability Rain Dish. Cocofanto podczas deszczu odzyskuje co turę H P. Moveset to Aqua Ring, Razor Leaf, Surf oraz Leech Seed. Cocofanto żyje w pobliżu tropikalnych zatoczek, kąpiąc się wśród kokosowych palm. Mleko kokosowe magazynowane przez jego ciało pozwala mu przetrwać nawet podczas suszy. Burbaloni Luliloli. Nazwa Pokemona Burbaloli. Typ Ground Normal. Ability Sturdy. Burbaroli zawsze zostaje jeden punkt życia, jeśli miałby zostać pokonany jednym ciosem. Moveset to Earthquake, Hydro Pump, Protect oraz Rollout. Burbaroli przeważnie włóczy się po nadmorskich plażach, poszukując przygód. Gdy wyczuje zagrożenie, zwija się w kokosową kulę i toczy w stronę wroga.
Orangutini Ananasini. Nazwa Pokemona Orangatini. Typ Grass Fighting. Ability Iron Fist. Wzmacnia ruchy Orangatini oparte na użyciu pięści o dwadzieścia procent. Moveset to Drain Punch, Bulk Up, Fire Punch oraz Pineapple Peel. Sygnaturowy ruch Orangatini, podczas którego ciska on w przeciwników soczystymi skórkami ananasa, zadając obrażenia celowi. Każde trafienie ma trzydzieści procent szans na obniżenie statystyki obrony przeciwnika o jeden stopień dzięki szorstkiej fakturze skórek. Orangatini zrywa ze swojej powłoki kłujące plastry ananasa i używa ich zarówno jako pocisków, jak i tarcz ochronnych. Jego potężne uderzenia pięścią łączą siłę małpiego ciała z zaostrzonymi skórkami ananasa, rozrywając przeciwników na strzępy. Garamarara Garamarara ga Garamarara mararam dan man dun dun.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Nazwa Pokemona Karamadamadu. Typ Normal. Ability Sticky Hold. Przeciwnik nie może zabrać Karamadamadu przedmiotu. Moveset to Sing, Thrash, High Horsepower oraz Honey Trap. Sygnaturowy ruch Karamadamadu, podczas którego ciska on w przeciwnika lepkim miodem, paraliżując go oraz konfuzjując. Karamadamadu to tak naprawdę dwa organizmy, Karama oraz Damadu, tworzące nierozłączny duet. Nigdy nie widziano tych dwóch stworzeń osobno, dlatego uznaje się je za jednego Pokemona. Wabi on ofiarę swoim lepkim, słodkim miodem. Gdy zdobycz zapląta się już w złocistą pułapkę, duet śpiewa pieśń o soli i miodzie, deformując jej zmysły. Il Cacto Hippopotamo. Nazwa Pokemona Cactopotamus. Typ Grass Water. Ability Regenerator. Cactopotamus odzyskuje jedną trzecią maksymalnego H P po zejściu z pola walki. Moveset to Hydro Cannon, Rest, Zen Headbutt oraz Spiky Shake. Sygnaturowy ruch Cactopotamusa, podczas którego wybucha potężnym strumieniem wody, wystrzeliwując ze swojej skóry kolce z gigantyczną prędkością. Ruch lekko obniża jego defensywę. Cactopotamus żyje głównie w okolicy oaz na pustyni. Nie ma zbyt wielu naturalnych drapieżników ze względu na swoją grubą, kolczastą skórę. Blueberrini Octopusini. Nazwa Pokemona Berktosini. Typ Water Fairy. Ability Hydration. Leczy Berktosini ze statusów podczas deszczu. Moveset to Bubble Beam, Draining Kiss, Rain Dance oraz Ingrain. Berktosini skrywa się wśród wodorostów, przypominając jagodę. W ten sposób potencjalna ofiara nie spodziewa się ataku do samego końca. Jej mięsiste macki po odcięciu wydzielają słodki jagodowy sok, który jest popularnym napojem w jej regionie. Glorbo, Fruttodrillo. Nazwa Pokemona Fruttodrillo. Typ Water Dragon. Ability Strong Jaw wzmacnia ruchy gryzące Fruttodrillo o trzydzieści procent.
Moveset to Crunch, Dragon Tail, Waterfall oraz Stone Edge. Frutodrillo poluje na bagnach, co przeważnie średnio mu wychodzi, ponieważ jego ogromne ciało w kształcie arbuza przyciąga wzrok. Potężne szczęki tego Pokemona są w stanie miażdżyć nawet ogromne głazy, a za pomocą jednego uderzenia ogonem może zmiażdżyć wszystkie kości w ciele przeciwnika. Rhino Tosterino. Nazwa Pokemona Rhinostino. Typ Electric Steel. Ability Lightning Rod. Rhinostino przyciąga ruchy typu elektrycznego, wzmacniając swój atak specjalny. Moveset to Discharge, Metal Sound, Iron Head oraz Flash Cannon. Rhinostino uwielbia burze, podczas których pochłania energię elektryczną i magazynuje ją w organie przypominającym tosta. Jego stalowe rogi przewodzą prąd, a uderzenie tymi śmiertelnymi narzędziami wystrzeliwuje iskry na wszystkie strony. Zibra Zubra Zibralini. Nazwa Pokemona Zubralini. Typ Normal Grass. Ability Overgrow wzmacnia ruchy typu Grass, gdy Zubralini posiada mniej niż jedną trzecią H P. Moveset to Play Rough, Leaf Blade, Double Kick oraz Synthesis. Zubralini uwielbia owoce, szczególnie arbuzy. Gdy zje wystarczająco dużo tych owoców, jest w stanie pluć ich pestkami z ogromną prędkością i precyzją. Ponadto posiada silne kopyta, pozwalające jej na wykonywanie dynamicznych skoków i wyprowadzanie potężnych kopnięć. Graipuss Medussi. Nazwa Pokemona Viniquora. Typ Water Poison. Ability Poison Touch. Przy trafieniu ruchami kontaktowymi Viniquora ma trzydzieści procent szans na zatrucie celu. Moveset to Sludge Bomb, Confuse Ray, Power Whip oraz Aqua Ring. Viniquora unosi się nad rafami koralowymi, a jej galaretowate ramiona poruszają się niczym kiście dorodnej winorośli. Jad tego Pokemona miesza się z wodą, tworząc toksyczny atrament, który paraliżuje każdy ruch przeciwnika. Jednak jeśli odpowiednio rozcieńczy się ów toksynę, wychodzi z niej naprawdę dobre wino. Tigrulini Watermelini. Nazwa Pokemona Tigrumelus. Typ Grass Dark. Ability Strong Jaw. Zwiększa moc ruchów gryzących Tigrumelusa o trzydzieści procent. Moveset to Crunch, Waterfall, Psychic Fangs oraz Seed Bomb. Tigrumelus czai się wśród melonowych pól, wychwytując ofiary swoimi zielonymi ślepiami. Jego mocne szczęki potrafią bezproblemowo zmiażdżyć całego arbuza, a miąższ tego owocu w kontakcie z jego śliną tworzy lepką maź, spowalniającą ofiary. Trakotukotulu Delapeladustus. Nazwa Pokemona Kamarmadus. Typ Ground Steel. Ability Heavy Metal. Podwaja wagę Kamarmadusa, wzmacniając niektóre ruchy fizyczne. Moveset to Iron Head, Earthquake, Autotomize oraz Sucker Punch. Kamarmadus żyje na pustyniach, które przemierza z ogromną prędkością. Gdy zaczyna swój morderczy pęd, wydaje z siebie przeraźliwy ryk, a jego karoseria drży, jakby miała się rozpaść. Kiedy nabierze rozpędu, miażdży wszystko na swojej drodze niczym buldożer.
Chimpanzini Cappuccini. Nazwa Pokemona Capuchimp. Typ Normal. Ability Vital Spirit. Sprawia, że Capuchimpa nie można uśpić. Moveset to Throat Chomp, Close Combat, Acrobatics oraz Slash. Capuchimp żyje wśród kawowców. Z racji iż nie są to zbyt wysokie rośliny, Pokémon ten nie wykształcił umiejętności sprawnego poruszania się po drzewach, a zamiast tego przygotowuje z nich niezwykle pobudzającą kawę, dzięki której zyskuje ogromne pokłady energii. Gorillo Watermelondrillo. Nazwa Pokemona Waterillo. Typ Grass Water. Ability Thick Fat. Waterillo redukuje o połowę obrażenia od ognistych i lodowych ataków. Moveset to Body Slam, Hydro Pump, Power Whip oraz Rest. Waterillo miażdży arbuzy, korzystając z ogromnej siły swoich ramion, a następnie spija z nich sok, nawadniając organizm. Jest to dla niego bardzo ważny proces, ponieważ jego ataki opierają się głównie na potężnych strumieniach wody. Bananita Dolphinita. Nazwa Pokemona Delfibana. Typ Water Electric. Ability Volt Absorb. Delfibana odzyskuje H P, gdy zostanie zaatakowany elektrycznym ruchem. Moveset to Aqua Jet, Thunderbolt, Ice Fang oraz jego sygnaturowy ruch Banana Spin, podczas którego wykonuje energiczny obrót, zadając obrażenia każdemu przeciwnikowi w zasięgu. Atak ma trzydzieści procent szans na obniżenie szybkości przeciwnika oraz dwadzieścia procent na flinch. Delfibana wykonuje imponujące salta nad wodą, pozostawiając po sobie żółty, elektryczny ślad. Gdy wyczuje energię ofiary, przyspiesza i poraża ją skumulowanym ładunkiem elektrycznym pobranym z morskich prądów. Tigroligre Frutoni. Nazwa Pokemona Frigresto. Typ Fire Grass. Ability Blaze. Frigresto wzmacnia siłę swoich ognistych ruchów, gdy jego H P spada poniżej jednej trzeciej. Moveset to Flamethrower, Leaf Storm, Crunch oraz jego sygnaturowy ruch Tiger Claw, będący ciosem ognistymi pazurami z dwudziestoprocentową szansą na trafienie krytyczne. Frigresto zamieszkuje zarośla trawiastych równin, polując w dzień i chowając się w cieniu melonowych liści. W starożytności umieszczano obrazy tych Pokemonów na bramach sanktuariów jako symbol równowagi żywiołów. Pod Hotspot. Nazwa Pokemona Hotspotitan. Typ Ghost Electric. Ability Download. Po wejściu do bitwy Hotspotitan podnosi swój atak lub atak specjalny, w zależności od niższej statystyki obronnej przeciwnika. Moveset to Signal Beam, Thunderbolt, Shadow Ball oraz Nasty Plot. Hotspotitan desperacko szuka sygnału, wysyłając widmowe fale Wi-Fi, które pochłaniają energię przeciwnika. Gdy nie może znaleźć własnego łącza, przejmuje cudze, paraliżując ofiarę elektrycznym ruchem.
Sfinito Bombondito. Nazwa Pokemona Bombpork. Typ Fire Normal. Ability Bulletproof. Chroni Bombporka przed efektami ruchów typu Ball oraz Bomb. Moveset to Explosion, Body Slam, Temper Flame oraz Rollout. Ciało Bombporka to dosłownie jedna wielka bomba z ogonem służącym mu w charakterze lądu. Choć niewielki, potrafi jednym wybuchem obrócić w pył całe pole walki. Podobnie jak w przypadku Voltorba czy Electroda, ciało tego Pokemona nie odnosi obrażeń podczas eksplozji, dlatego może on atakować w ten sposób wielokrotnie. Bulbito Bandito Tractorito. Nazwa Pokemona Bulbactor. Typ Grass Steel. Ability Harvest. Bulbactor może odtworzyć zużytą berry z szansą pięćdziesiąt procent co turę. Moveset to Seed Bomb, Heavy Slam, Rapid Spin oraz Curse. Bulbactor spędza większość czasu orając pola i siejąc nasiona specjalnych kolczastych ziemniaków. Ziemniaki te są uważane za dobro naturalne jego regionu, lecz nie są zbyt łatwe do pozyskania, ponieważ Pokémon ten skrupulatnie broni swoich pól. I mamy to! czterdzieści dwa TikTokowe brainroty przemienione w pełnoprawne Pokemony. Zapomniałem o którymś? Dajcie znać w komentarzach, czy wymieniłem wszystkie, które znacie. Standardowo, jeśli film wam się spodobał, zachęcam do zostawienia suba, abyście nie przegapili kolejnych, już nieco mniej absurdalnych materiałów ze świata Pokemonów. Wbijajcie też na naszego Discorda, gdzie znajdziecie dużą społeczność pokemonowego uniwersum. Dziękuję patronom, którzy postanowili wesprzeć moją twórczość. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Hej!